Witam kochani, wiecie co, zachciało nam się burgerów. Także robimy sobie dzisiaj domowe burgery z wołowinki. Wołowinka typu Angus, tak?
Angus, krowa się nazywa taka, co ma długie kudły.
To są te brązowe jakieś ciemne krowy.
Brązowe krowy, które mają długie właśnie takie owłosienie.
Mamy cztery kotleciki, one są zamrożone, także będziemy smażyć od razu, znaczy piekli, bo będziemy robić w airfryerze.
Będą hamburgery z airfryera.
Nastawiam z airfryera, nastawiam na sto osiemdziesiąt stopni airfryer, muszę go rozgrzewać. Nastawiamy na sto osiemdziesiąt stopni na dwadzieścia minut. No właśnie. No i podgrzewamy. Kochani, airfryer się nagrzał. Daję troszkę oleju. Ach, ja ręką sobie je włożę.
Ładnie, najwygodniej.
Najwygodniej tak, tak. No i tak jak powiedziałam, pieczemy dwadzieścia minut. W połowie przekręcimy na sto osiemdziesiąt stopni.
Piękne, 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 piękne. Kochani, wołowinka nieprzyprawiana.
No potem sobie sos zrobimy pikantniejszy. No i minęło dziesięć minut. Mięsko przekręcamy na drugą stronę. Te kotleciki były mrożone, dlatego jest troszkę wody.
Nie szkodzi, kochani.
Ale ja myślę, że jak nie będzie za mało czasu, to jeszcze damy więcej, podpieczemy.
Wołowinka
I na następne dziesięć minut.
jest bardzo smaczna i zdrowa.
A ja przygotuję sobie teraz resztę składników, co będę potrzebowała. A do naszych burgerów użyjemy sałaty, pomidorków. Ja lubię ogórki konserwowe, cebulkę czerwoną, serek szwajcarski. No a burgery będą w tych bułeczkach z Costco, tych trójkątnych.
Kochani, pierwszy raz robimy właśnie trójkątne burgery.
Ale przygotuję teraz sobie sos, żebyśmy sobie posmarowali nasze burgery. Nie za dużo, dwie łyżeczki takie te.
Sos jaki lubicie. My lubimy troszkę ostrawy.
Daję majonez, daję, daję troszkę keczupu, sriracha, ostrego sosu. Łops. O, będzie pikantnie. O, zapomniałam jeszcze, ja lubię dać musztardy.
I będzie pikantnie.
Będzie pikantnie. Ja lubię dać musztardy, tylko że tym razem tam francuskiej musztardy. Wiesz?
Kochani, będzie pikantnie w moim burgerze, bo ja mam takiego fajnego sosa. O, żonka daje francuską, a ja mam takiego fajnego sosa właśnie, co codziennie używam do wszystkiego.
Daję jeszcze francuską musztardę.
Bardzo ostry.
No i to wszystko wymieszamy i to będzie nasz sos, żeby posmarować bułeczki. A teraz muszę pokroić to wszystko, to znaczy to wszystko.
Trójkątne burgery. Słyszeliście o czymś takim? Jeżeli słyszeliście, prosimy, piszcie do nas.
Teraz tak, pokroję sobie cebulkę, ogóreczki i pomidorki w plasterki. Nie mam dużych pomidorów, akurat mam takie mniejsze, ale to nic, damy sobie po trzy plasterki.
Używamy to, co mamy.
I to, co lubimy.
Dokładnie.
Na razie sobie układam,
Przyprawy, które lubicie, to jest najważniejsze w gotowaniu.
bo poczekamy na burgery, to akurat
Oczywiście dla siebie w gotowaniu.
Mm.
Fajne te pomidorki właśnie. Byliśmy wczoraj w Costco właśnie.
I ogóreczki.
Kupiliśmy sobie bułeczki, pomidorki i mrożone burgery. A to można zużyć później, ale na razie odkładam. Ogóreczka. Tego nie daję. Będziesz ty ogórka jadł? A troszkę może.
No zjem, zjem kawałeczek, ze dwa plasterki.
Tak troszeczkę ukroję. Tutaj sobie kładę, co będę dawała.
I tak wszystko po kolei.
To można później zużyć. Tak, jeszcze cebulkę tylko pokroję i, i czekamy na burgery. Cebuli nie obieram, ukroję tylko takie dwa duże plastry i potem je obiorę.
Po takim wielkim plastrze cebuli na hamburgera.
No i czekamy na nasze burgery. No i kochani, burgery gotowe, ale zobaczcie.
Patrzcie, jak się skurczyły skurczybyki. Na pewno są z byka.
Oj, oj, takie się zrobiły, wiesz, ale usmażone.
Maluśkie takie, nie?
Takie maluśkie, ale ja nie chcę, ja tylko jednego, ja dwóch nie chcę.
Nie, nie, jeden wystarczy.
Nie, wołowiny za dużo nie jemy.
Ale pięknie pachną.
Tak, niech chwilkę,
Nawet nie mają żadnej przyprawy.
niech chwilkę sobie tak przestykną, wciągną te tłuszczyki jeszcze, o. I za chwilkę będziemy sobie robić bułeczki. No i zaczynamy, kochani. Smaruję bułeczki tym właśnie sosem. Dość pikantny on będzie, kochani, nie przeszkadza. Tobie to nie.
O, ja to jeszcze sobie dołożę mojego.
Jeszcze ten sos. Tak, o troszeczkę. Ja od razu będę robiła dwie.
Dwie bułeczki na raz.
Tak. Ale kotlety dwa odjęłam.
Za jednym zamachem.
Zostawimy dla córki. My zjemy sobie tylko po jednym. My nie chcemy dużo wołowiny jeść. Akurat wołowina ma dużo cholesterolu.
I żelaza.
No tak, ja też mam nadmiar żelaza, to też muszę uważać. Ja myślę, że wystarczy tego sosu.
Mhm. Wystarczy. Mi daj na moją bułkę cały sos wywal.
Chcesz?
Tak, oczywiście. Jeszcze sobie dołożę. Co przed chwilką pokazywałem tego ostrego.
Dobrze. I teraz co dajemy najpierw sobie? A sałatę?
O, jak leci, jak leci.
Sałatę później po kotleciku kładziemy. A na kotlecik serek.
Mamy dzisiaj szwajcarski ten.
I tak jak byliśmy w Costco, kupiliśmy sobie właśnie serek.
Po plasterku tylko, kochani, jak lubicie, możecie dać więcej.
Tak, my akurat tak, po plasterku serka dajemy sobie, ale ja sałatę myślę, że powinnam dać. A dobrze, robię tak, jak leci daję.
Kładź jak leci, po kolei. Cebulka.
Pomidorek
Pomidorek to jest taki, że się śliska właśnie i wszystko spada.
spada właśnie. Ogóreczek i sałata. I twoja kanapka gotowa.
Dziękuję, kochanie.
Proszę bardzo.
Mm.
Jeden burger gotowy. Teraz zrobię tak samo drugi. No kochani, burgery gotowe. Smacznego.
A my się zabieramy za jedzenie.
Próbuj, kochanie. Ty zawsze pierwsza próbujesz. Mój tutaj czeka na mnie.
Mm.
I powie, czy smakuje. Na pewno smakuje.
Mhm, mhm.
Mm.
Pycha.
Pycha, pycha, kochani.
Mm. Dawno nie jedliśmy, prawda?
Spróbujcie sobie takich burgerków fajnych.
Dawno burgerów nie jedliśmy. Mm.
Bardzo łatwe do zrobienia.
Smacznego, kochani. Pycha.
Dziękujemy za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Ja się zabieram za burgerka mojego.
Tak, bo ci ostygnie. Wsuwaj. Pyszne, pyszne burgerki.
Mhm.